Tak narodziła się Solidarność. Dzień po dniu przedstawiamy wydarzenia z 1980 roku, które zmieniły Polskę i świat. Pokazujemy nieznane zdjęcia, ocalałe filmy i tajne raporty PRL-owskiego MSW. Tych dokumentów w telewizji jeszcze nie było. 14 sierpnia 1980. Rozpoczął się strajk w Stoczni Gdańskiej imienia Lenina, przełomowy dla rozwoju wypadków w sierpniu 1980 roku. Kolejny dzień protestują pracownicy Miejskiego Zakładu Komunikacji i taksówkarze z Warszawy, a także zakładów przemysłu pończoszniczego Sandra w Aleksandrowie Łódzkim i zakładów tekstylno-konfekcyjnych w Łodzi. W codziennym tajnym raporcie o sytuacji w kraju MSW informowało o wypowiedzi działacza opozycji Jacka Kuronia, który miał stwierdzić, że dotychczasowy przebieg strajków ośmiela ludzi do podejmowania nowych i śrubowania żądań, a strajki przybiorą na sile jesienią. Pracownik zajezdni przy ulicy Kawęczyńskiej w Warszawie miał grozić, że jeśli nie zostaną spełnione żądania załóg poszczególnych baz, o godzinie 15 stanie cała komunikacja w stolicy. Raportowano także o niezadowoleniu wśród załogi szczecińskich zakładów graficznych, które może doprowadzić do przerw w pracy. Do strajku w Stoczni Gdańskiej doprowadzili działacze Wolnych Związków Zawodowych Wybrzeża, powołanych, aby chronić prawa pracownicze. Mózgiem operacji był Bohdan Borusewicz, a powodem rozpoczęcia protestu było zwolnienie ze stoczni tuż przed emeryturą suwnicowej Anny Walentynowicz, działaczki Wolnych Związków Zawodowych Wybrzeża.
Idę po wypłatę do stoczni i straż mnie chwyta na bramie, rzuca mnie do samochodu takiej nyski, wiezie mnie do kadr w towarzystwie dwóch strażników i oczywiście do kadr pod konwojem.
Liderem strajku został inny działacz tej organizacji, Lech Wałęsa, zwolniony ze stoczni 4 lata wcześniej, który na teren zakładu dostał się kilka godzin po rozpoczęciu protestu. Strajkujący zażądali m.in. przywrócenia do pracy Anny Walentynowicz i Lecha Wałęsy, wzniesienia pomnika upamiętniającego masakrę robotników Wybrzeża w grudniu 1970 roku i podwyżki płac. Szybko przejęli kontrolę nad stocznią. Wprowadzili straż robotniczą, nie wpuszczali obcych i zabronili wnoszenia na teren zakładu alkoholu. W kontrolowanych przez władze mediach 14 sierpnia nie mogło być informacji o strajku, który wybuchł tego dnia w Gdańsku. Ale przemilczania innych pracowniczych protestów nie da się usprawiedliwić. W Trybunie Ludu można było przeczytać, że rzepak się udał, a jego zbiory będą wyższe niż przed rokiem. Ważniejsze od strajków było też informowanie, że studenci zerowych roczników przystępują do obowiązkowych praktyk robotniczych. Mieli je odbyć m.in. w warszawskim Miejskim Zakładzie Komunikacyjnym, czyli rozpocząć pracę w zakładzie, który znany był wtedy z przerw w pracy.